Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku moich przygód na świecie hardcore. Dziś kolejne 50 dni, więc lecimy do okrągłych 600. Kolejny odcinek tej serii to 20 tysięcy łapek, a kiedy tylko zgromadzi się na tym kanale 800 tysięcy subskrypcji, zaczynam rzucać po 100 dni w jednym filmie. To tyle słowem wstępu, a teraz pora zacząć kolejne 50 dni na świecie hardcore. Dzień 551 rozpocząłem od naprawienia platform, widocznie pominąłem kilka trapdorów w farmie creeperów. Następnie udałem się do bazy i zrobiłem porządek z shulkerami. Z pozostałego w skrzyni prochu zrobiłem trochę fajerwerek i ruszyłem do endu. Chciałem zacząć skupywać wieżyczki, ale stwierdziłem, że przyjdzie na to czas później. Wróciłem do bazy i zabrałem sporą ilość zgniłego mięsa do handlowania z villagerami w Ocean Monumencie. Dość szybko zleciał mi cały dzień, ale mogłem zacząć robić profit u wieśniaków. Problem był taki, że wciąż nie mieli takich cen, na jakich mi zależało. Postanowiłem więc zarazić ich i uleczyć jeszcze raz, tak żeby zeszło troszeczkę z ceny. Wracając do bazy sprawdzałem, jakich osiągnięć mi jeszcze brakuje i postanowiłem zrobić je wszystkie w tym odcinku. Łatwiej powiedzieć niż zrobić, ale oglądajcie dalej, a z pewnością dowiecie się, jak mi poszło. W bazie przygotowałem trochę potek na osłabienie, tak żebym mógł kilka razy poddawać wieśniaków zombifikacji. Po zrobieniu potek wróciłem i rozpocząłem proces leczenia villagerów. Następnie wróciłem do bazy i przygotowałem ekwipunek pod robienie osiągnięć, tak żeby najważniejsze rzeczy mieć przy sobie. Wyczekiwałem burzy, jednocześnie czekając, aż wieśniaki się uleczą, ale niestety jak chcesz burzy, to nigdy jej nie ma. Postanowiłem więc resztę nocy spędzić na szukaniu wiosek, a w szczególności kotów. Jedno z wyzwań polega na tym, żeby znaleźć i oswoić wszystkie rodzaje kotów w grze, a jest ich 11. Po małej potyczce ze szkieletem zdobyłem czwartego z kotów do kolekcji. Przy okazji starałem się odwiedzać nowe biomy, żeby wbić osiągnięcie podróżnika. Brakowało mi niewielu biomów, aby ich wbić. Czekało mnie więc sporo latania i eksplorowania świata. Natrafiłem na piramidę i oczywiście ją sprawdziłem, bo zawsze to szansa na koks jabłko. Chwilę po tym, jak zeskoczyłem na dół, zleciał za mną zombiak. Dobrze, że nie był to creeper, bo mogłoby być różnie. Niestety zenchantowanego jabłka tym razem nie było. Po chwili znalazłem ruiny portalu i postanowiłem znaleźć skrzynię przy pomocy zdobytego TNT. Niestety w skrzyni nie znalazłem niczego dobrego. Postanowiłem wrócić do villagerów, ale zamiast obniżyć cenę, to ją podwyższyli. Pomimo tego, że łącznie uleczyłem ich chyba z 10 razy, wciąż twardo trzymali się swoich ofert. Nie pozostało mi więc nic innego, jak spróbować jeszcze raz. Tak też po zarażeniu i rzuceniu potek na osłabienie ruszyłem szukać nowych biomów, wiosek i kotów. Przy okazji, kiedy miałem ku temu możliwość, rozmnażałem mopki, żeby zrobić kolejne osiągnięcie z nimi związane. Leciałem nad dżunglą i wypatrywałem ocelotów oraz bambusowego lasu. Natrafiłem na kolejne ruiny portalu, ale znów nie miałem szczęścia do koksjabłka. Ani się obejrzałem, zaszło słońce, postanowiłem więc wrócić do Ocean Monumentu i spróbować handlu z villagerami. Niestety cena nie uległa zmianie, być może to już limit tych wieśniaków, albo coś mi się zbugowało, nie miałem takiej sytuacji na innych światach. Postanowiłem wrócić do bazy i przygotować się na eksplorację i wbijanie najbardziej czasochłonnych osiągnięć. Dzień rozpocząłem od gromadzenia przedmiotów do rozmnażania zwierząt, tak żeby mógł je po kolei spisywać i się w tym wszystkim nie pogubić. Mając psiaki przy domu, udało mi się nabić kolejny poziom osiągnięcia. Odwiedził mnie wędrowny handlarz i Postanowiłem rozmnożyć lamy. Byłem pewien, że ich nie spotkałem, a już na pewno ich nie oswajałem. Tutaj zrobiłem małego faila, bo zapomniałem, że najpierw muszę je oswoić. Po chwili się udało i miałem kolejny etap osiągnięcia zrobiony. Przynajmniej tak myślałem. Lecąc dalej napotkałem ul i spisywałem sobie kordy na później. Potrzebowałem miodu do zrobienia innego osiągnięcia. Udało mi się znaleźć kolejną odmianę kota. Chwilę się z nim pogoniłem, ale po chwili był już oswojony. Kiedy zaszło słońce, pojawiłem się przy bazie dzięki teleportowi, który zbudowałem ostatnio. Polecam zobaczyć poprzedni odcinek. Ustawiłem go ponownie, a potem stworzyłem książkę z piórem, by spisywać postęp osiągnięć. Spisywałem więc wszystkie potrzebne do znalezienia odmiany kotów oraz moby, które już rozmnożyłem. Z listą było mi łatwiej śledzić postęp osiągnięcia. Udało mi się znaleźć i oswoić kolejnego kota, a niedługo po tym następny trafił do mojej kolekcji. Potrzebowałem jeszcze 4. Przy okazji rozmnożyłem też króliczki. Lecąc nad bagnem zauważyłem slajma, a że w przyszłości mogę potrzebować slime bloków, postanowiłem go upolować. Jest pomarańczowy na moim obecnym teksturpaku i dość łatwo go zauważyć. Zaczynało wschodzić słońce i lada chwila mogłem być teleportowany do bazy. Trafiłem na ośnieżoną górę, ale nie znalazłem na niej ani jednej kozy. Chwilę przed teleportem znalazłem osły i konie, zrobiłem więc screen akordów na później. Kiedy spisywałem je na czacie, pojawiłem się obok bazy. Ponownie ustawiłem teleport i ruszyłem rozmnożyć kolejne zwierzęta. Najpierw musiałem je oswoić, a jak na osły przystało, były bardzo uparte. Tego też dnia znalazłem kolejnego kota do kolekcji. Wiedźmie się to chyba nie spodobało. Później natrafiłem na kolejną piramidę, ale znów nie miałem szczęścia do koksjabłka. Na chwilę przed rozpoczęciem nocy znalazłem kolejnego potrzebnego do wbicia osiągnięcia kota. Zostały mi tylko dwa do odnalezienia. W nocy wróciłem, by zebrać zlokalizowane wcześniej ule. Następnego dnia sprawdziłem postęp osiągnięć i brakowało mi tylko 10 biomów do wbicia jednego z najbardziej rozbudowanych osiągnięć. Później umieściłem nowo znalezione ule do farmy i podstawiłem pod nie ogniska, żeby znowu nie sfejlować zbierania miodu. Większość dnia zajmowałem się pszczołami. Chciałem je rozmnożyć, by było ich więcej. Kiedy zaszło słońce, udałem się do pobliskiej wioski i przy pomocy sporej ilości piasku przygotowywałem się do zrobienia kolejnego osiągnięcia, jakim jest handel z villagerem na maksymalnej wysokości świata. Po zbudowaniu wieży wylałem wodę i czekałem na dole, aż spłynie. Następnie przy pomocy wodorostów chciałem zrobić windę, żeby łatwiej przetransportować wieśniaka na górę. Ale jako że była noc, przeszkadzały mi różne moby, w końcu to hardcore i nie może być zbyt łatwo. Nie chciałem, by w trakcie budowy zabrakło mi wodorostów, więc ruszyłem w stronę oceanu nazbierać ich więcej. Zebrałem więc cały ekwipunek wodorostów i wróciłem do wioski dokończyć windę wodną. Dobrze, że mam hełm z Respiration 3, inaczej bym się utopił. Jednak chwilę zajęło mi zasadzenie wszystkich kelpów. Później zabudowałem villagera tak, żeby mi nie uciekł i władowałem go do windy wodnej. Chwilę nam zajęło dostanie się na sam szczyt, ale wreszcie mogłem wbić osiągnięcie. To znaczy nie tak od razu, bo dziwnym trafem nie miałem przy sobie nic poza pszenicą, a wciąż trafiały mi się ziemniaki czy marchewki w ofertach. Po zrobieniu osiągnięcia pomogłem villagerowi zejść na dół. Później wróciłem do pszczółek, żeby ponownie je rozmnożyć i wróciłem posprzątać cały filar z piachu. Najpierw jednak musiałem pozbyć się wody ze środka. Następnie wystarczyło podłożyć kilka pochodni i zebrać cały piach z powrotem. W ramach odpoczynku od ciągłego latania i szukania mobów zająłem się skopywaniem filara w endzie. Nie kopałem jakoś długo, bo zapomniałem ustawić sobie beacon z Haste 2, a bez tego nie zamierzałem kopać dalej. 558 dzień sprawdziłem, jak tam pszczółki, było ich zdecydowanie więcej i powoli gromadził się miód, którego mogłem użyć później. Stworzyłem blok miodu i zrobiłem kolejne osiągnięcie. Później przy pomocy Glow Ink Saka zrobiłem świecący napis na tabliczce I kolejny advancement. Następnie, żeby zwiększyć szanse na znalezienie nowych biomów, postanowiłem wbić się na Nether i polecieć 2000 bloków dalej. Później zrobiłem portal i pojawiłem się w jaskini, w której roiło się od mobów. Ale skoro trafił mi się cave, postanowiłem znaleźć jakieś nowe diaksy do kolekcji i kilka nawet udało mi się znaleźć. Trafiłem też na opuszczoną kopalnię, tak też zabawiłem się w mały eksplor jaskiń. Kiedy wyszedłem na powierzchnię, oznaczyłem sobie miejsce portalu i poleciałem szukać nowych biomów i mobów do rozmnożenia. Dajcie znać, czy podobają wam się te nowe i większe biomy. Moim zdaniem klasyczna łąka nigdy nie wyglądała lepiej. Podczas eksploracji natrafiłem nieraz na ruiny portalu, ale niestety w żadnym nie znalazłem nic fajnego poza blokami złota. Przez kilka następnych dni szukałem nowych biomów. Miałem spory problem, aby znaleźć lisy, a byłem w wielu świerkowych lasach. Na szczęście wreszcie się udało i po małej gonitwie kolejne moby były rozmnożone. Znalazłem kolejnego kota do kolekcji i brakowało mi już tylko jednego. Sporo latania było przez tych kilka dni, ale zależało mi bardzo, aby wbić osiągnięcie podróżnika. Znalazłem Ice Spikes i to był kolejny nieodwiedzony wcześniej przeze mnie biom. Brakowało mi więc 9. Chwilę potem znalazłem Meadow, czy jakoś tak to się mniej więcej nazywa, i dodatkowo mogłem zrobić inne osiągnięcie, czyli puszczenie płyty muzycznej na tym właśnie biomie. W nocy padał deszcz, a ja polowałem na slime i czekałem, czy trafi się burza. Nie spałem już tak wiele dni, że mogła się przydarzyć w każdej chwili. Miałem rację, kiedy polowałem na slime, walnął piorun, a ja jak najszybciej tylko mogłem poleciałem do najbliższej wioski. Dobrze, że kręciłem się niedaleko. Pierwsze osiągnięcie to uderzenie pioruna w piorunochron w wiosce. Nie było to zbyt trudne, kiedy je zrobiłem, potraktowałem villagera piorunem, który zmienił go w wiedźmę i tak wszystkie osiągnięcia związane z burzą miałem z głowy. Do zrobienia miałem jeszcze odkrycie 50 biomów, czy chociażby użycie skórzanych butów na śniegu. Kontynuowałem więc eksplorację świata. Przeszukiwałem oceany, bo nie byłem pewien, czy mam je wszystkie i natrafiłem na wyspę grzybową, więc mogłem również rozmnożyć grzybowe krowy. Niedługo potem znalazłem dżunglę, a co najważniejsze, las bambusowy. Niestety nie trafiła się żadna panda. Przy okazji zebrałem trochę samego bambusa, żeby mieć z czego zrobić farmę w przyszłości. Znalazłem na drzewie jednego ocelota, którego wsadziłem do łódki, aby mi nie uciekł. I szukałem drugiego. Niestety bezskutecznie. Udało mi się za to skompletować wszystkie koty i tym samym wbić kolejne wyzwanie dostępne w grze. Znalazłem kolejną dżunglę z bambusami, ale ponownie nie zrespiła się tam żadna panda. Nie sądziłem, że będę miał z tym mobem aż taki problem. Wreszcie udało mi się natrafić na nowe góry i tym samym odkryłem nowe biomy na tym świecie. Zaraz obok znalazłem las o nazwie Grove i brakowało mi już tylko 4 biomów do ukończenia tego advancementu. Założyłem skórzane buty i wszedłem na nowy rodzaj śniegu. Tak też byłem o krok od wbicia wszystkich osiągnięć. Władowałem też kozę do łódki, niby prosta rzecz, ale jednak chwilę mi zajęło i nie był to koniec oczywiście, bo to była jedna koza, a potrzebowałem dwóch, żeby je rozmnożyć. Na szczęście niedługo potem znalazłem nowe i to jeszcze większe góry. Dodatkowo były to nowe biomy. Brakowało mi jeszcze dwóch i byłby to koniec szukania nowych biomów. Trafiły się też dwie kozy, więc kolejny mob z listy był ogarnięty. Tutaj zaczęły się moje rozkminy, bo coś mi się nie zgadzało z listą, ale wy już wiecie, że chodziło o lamy, co nie zmienia faktu, że trochę czasu zajęło mi znalezienie brakującego do osiągnięcia moba. Kiedy miałem już wracać do portalu, spostrzegłem wśród bambusów pandę, więc wreszcie mogłem je rozmnożyć i zrobić kolejną część wyzwania. Znalazłem też ocelota i tu zaczęła się niezła walka. Jednego ładowałem do łódki i zostawiłem na środku rzeki, żebym nie miał problemu z jego znalezieniem. Dżungle w nocy są naprawdę niezbyt przyjaznym miejscem. Masa mobów i uciekające między krzakami oceloty. Było ich cała masa, ale żadnego nie mogłem złapać. Wszystkie mi gdzieś uciekały. Oj tak.
Tej nocy było bardzo ciekawie. Jakimś cudem w całym tym zamieszaniu złapał się jeden ocelot, więc teoretycznie miałem dwa, ale musiałem dostać się nad rzekę. Tak też przez resztę nocy przygotowywałem ścieżkę, przekopując się przez gęstą dżunglę, żeby nad ranem wreszcie przetransportować drugiego ocelota blisko pierwszego. Zrobiłem na szybko dirtową lepiankę i wreszcie po wielu dniach i problemach udało mi się rozmnożyć oceloty. Za to, co przez nie przeszedłem, musiałem się odwdzięczyć. Spokojnie, małego wypuściłem. A no tak, próbowałem jeszcze nabić jedno osiągnięcie z aksolotlem, ale coś nie ogarniałem, jak go zrobić. Dopiero później pomyślałem, że pewnie muszę z nim walczyć przykładowo z topielcem, żeby było ono zaliczone. Zadowolony ze zdobycia wielu nowych osiągnięć mogłem wrócić do domu. Na następny dzień odwiedziłem znowu wcześniej przemienionych villagerów. Stwierdziłem, że jeżeli tym razem nie uda się obniżyć ich cen, to po prostu wykorzystam to, co mogę. Ale żeby nie siedzieć bezczynnie, udałem się do Netheru rozmnożyć ostatnie potrzebne do wbicia osiągnięcia moby. Miałem kilka nieprzyjemnych sytuacji z hoglinami, bardzo nie lubią współpracować. W sumie raz nawet wpadłem do lawy, ale szybko z niej uciekłem, co nie zmienia faktu, że nie było to miłe przeżycie. Postanowiłem więc zająć się striderami. Są przyjazne i nie było z nimi większego problemu. Następnego dnia po małej gonitwie wreszcie rozmnożyłem hogliny, więc teoretycznie powinienem mieć wbite osiągnięcie. Ale jednak, tak jak mówiłem wcześniej, zlamiłem z lamami. Takie masło maślane. Po prostu pomyliłem zwykłe lamy z tymi od wędrownego handlarza, a najwidoczniej gra ich nie uznaje do osiągnięcia. Tak też przez sporą część dnia sprawdzałem moby, których byłem pewien, że już rozmnażałem, ale no sprawdzałem po kolei, no bo w końcu już nie wiedziałem, o co chodzi. Przy okazji szukając mobów natrafiłem na kolejny brakujący biom i brakowało mi już tylko jednego do wbicia osiągnięcia. Po przeglądnięciu listy potrzebnych biomów ogarnąłem, że nigdy nie byłem na biomie Lush Cave na tym świecie. W końcu na 1.18 gram od niedawna. Tak przez resztę dnia szukałem azali na powierzchni, niestety bezskutecznie. Na następny dzień chodziłem po jaskiniach, mając nadzieję, że natrafię gdzieś na choć skrawek brakującego biomu. 567 dnia wreszcie się udało. Ostatni z brakujących biomów został znaleziony, a tym samym udało mi się wbić osiągnięcie podróżnika. Cała zakładka Adventure była skończona, zostało mi tylko kilka wyzwań, a miałbym je wszystkie. Zostały za to te najtrudniejsze. Po wyjściu z jaskini znalazłem topielce i u boku mojego aksolotla pokonałem jednego, robiąc przy tym kolejne, przedostatnie wyzwanie w zakładce uprawy. Później, będąc blisko bagien, polowałem na slime. Dodatkowe slimebole zawsze się przydadzą. Po powrocie do bazy zrobiłem małe porządki po tej jakże małej i krótkiej wyprawie. Następnego dnia zabrałem się za gromadzenie wszelkiego rodzaju jedzenia, tak aby wbić ostatnie osiągnięcie z zakładki uprawa roli. Jak widzicie, zrobiłem nawet ciasto, mimo tego, że nie jest potrzebne do tego wyzwania. Ale jak wszystko, to wszystko. Rankiem następnego dnia rozpocząłem spożywanie każdego rodzaju pożywienia w Minecraft. Zacząłem od tych najgorszych i dających najmniejszą ilość jedzenia, tak żeby szybko wbić poziom głodu i jeść kolejne rzeczy. Żeby szło mi szybciej, stałem przy kaktusie i zbijałem punkty HP, dzięki czemu głód wzrastał szybciej. Ostatnie na liście było koks jabłko, którego nie miałem kiedy użyć, a wyzwanie było idealną okazją, by to zrobić. Tak też cała kolejna zakładka osiągnięć była kompletna i zostały mi tylko 3, z czego dwa najtrudniejsze do wbicia. Zachodziło słońce i chciałem zająć się nowym projektem, jakim jest automatyczny magazyn. Zająłem się więc przygotowaniem terenu obok bazy.
Po rozkopaniu terenu uporządkowałem magazyn, zawsze to dodatkowe bloki do budowy. Następnie przyszła pora rozwalić starą farmę creeperów. Stoi nieużywana, to trzeba ją zniszczyć w całości. Dodatkowo będę z niej miał sporo półbloków, które mi się później przydadzą. Po zniszczeniu jej górnej części przyszła pora przygotować surowce do budowy automatycznego magazynu. Całość będzie się opierać na systemie wodnych rur oraz hopperów. Nie będę miał raczej wszystkich przedmiotów, a raczej znaczną ich część. Zawsze będzie można powiększyć magazyn i dodać dodatkowe skrzynie w przyszłości. Chciałem się pozbyć resztek starej farmy w wielkim stylu, więc potrzebowałem trochę gunpowdera na TNT. Tak też przez resztę nocy awczyłem na farmie prochu. Następnego dnia sprawdziłem skrzynię i jak zwykle sporo prochów dosłownie kilka minut. Wróciłem do bazy i przygotowałem kilka staków TNT. Następnie wyłożyłem każdą warstwę starej farmy. Kiedy wszystko miałem już gotowe, przyszła pora odpalić wielki wybuch. Pozostało tylko zebrać miejsce awka i cała farma była sprzątnięta. Przy okazji zebrało się dobrych kilka staków piasku po wybuchu TNT. Okazuje się, że przy budowie takiego projektu największym problemem okazuje się żelazo, a raczej jego brak. W nocy postanowiłem zrobić raid i tym samym zdobyć Hero of the Village, żeby wreszcie wyhandlować wcześniej przygotowane zgniłe mięso. Zestrzeliłem więc ziomka z banerem i poleciałem na farmę emeraldów. Gdy raid się skończył, wpadłem jeszcze do magazynu wykopać wcześniej zebrane złoto, tak żeby mieć dodatkowe bloki złota. Później udałem się do Ocean Monumentu wyhandlować tyle emeraldów, ile się da. Przy okazji kupowałem też redstone, którego także nie miałem zbyt wiele, a z pewnością będę go potrzebował. Wróciłem do bazy i przygotowałem sporą ilość redstone repeaterów oraz komparatorów do systemów sortujących itemy. Skrzynia powoli się zapełniała i niedługo miałem zacząć budowę magazynu. Z różnych miejsc zbierałem pozostawione skrzynie, bo każda mogła się przydać. Następnego dnia zacząłem pracę nad magazynem. Stworzyłem zegar, dzięki któremu dropper miał wypluwać przedmioty, później przy pomocy szkła stworzyłem pierwszą rurę. Będzie to winda wodna dla item. Projektowanie takiego systemu do najszybszych nie należy, ale to ma działać, a nie być zrobione na szybko. Oczywiście nie mogłem pracować w spokoju, bo co chwila przeszkadzały mi moby. Musiałem uważać, żeby mi żaden creeper pleców nie zrobił, no nie byłoby to zbyt fajne. Woda rozlewa się na 8 bloków, więc żeby była ciągłość i itemy leciały dalej, należy dać blok lodu, a na niego chociażby płytkę naciskową, tak żeby nowe źródło wody rozlało się dalej. Zanim mogłem pomyśleć i na spokojnie pobudować, znowu miałem nalot zombiaków. Kilka następnych dni zamiast zajmować się samym magazynem, poświęciłem na zbieranie żelaza, którego wciąż mi brakowało. Tak czy inaczej pierwsze skrzynie miałem wstępnie ustawione i cały system miałem już obcykany. Teraz pozostało zrobić takie same piony dla każdego innego przedmiotu, który ma być segregowany w magazynie. Resztę tego i większość następnego dnia awczyłem na farmie żelaza z nadzieją, że będę go miał dużo. Zebrało się niecałe 5 staków, ale na tak Duży projekt magazynu było to zdecydowanie za mało. Wpadłem więc na pomysł, by zejść do jaskini zaraz przy farmie, tak żeby działała i przy okazji zbiorę żelazo dzięki fortunie i będę miał go jeszcze więcej w krótkim czasie. Znalazłem opuszczoną jaskinię, a w skrzyni były diaksy. Zawsze to coś. Kiedy wyszedłem z cave'a, w farmie żelaza był dodatkowy stack sztabek, podczas gdy ja w tym samym czasie wykopałem łącznie ponad 11 staków żelaza, plus dodatkowe złoto czy też diamenty. Wniosek z tego dość prosty. Farma jest bardzo słaba, mimo że zbudowana na chunkach spawnu. Będzie trzeba pomyśleć nad nową albo przerzucić się na kopanie w jaskini. Po uporządkowaniu przedmiotów zająłem się zbieraniem drewna na więcej skrzyń i hopperów. Kilka następnych dni poświęciłem na stworzenie tak zwanego super smeltera. Bardzo pomógł mi w tym poradnik użytkownika Mysticat. Tak czy inaczej, zanim zacząłem budowę, musiałem przygotować sobie przestrzeń pod tą przepalarkę. Żebym mógł budować w nocy i żeby nie przeszkadzały mi fantomy, stworzyłem mały prowizoryczny dach nad dziurą, w której miałem tworzyć maszynę. Proces budowy przepalarki był dość klasyczny. Leciałem z poradnikiem, żeby nie zrobić czegoś źle. Smelter zrobiłem przy pomocy zwykłych pieców, bo chciałem mieć możliwość przepalania różnych rzeczy, nie tylko rud czy jedzenia. Całość będzie pod ziemią, ale przedmioty chciałem, by były bardziej dostępne, więc windy wodne czy też hopperowe także się przydadzą. Po kilku dniach wszystko miałem wybudowane i ustawione, pozostało jeszcze wrzucić węgiel i żelazo do przepalania i czekać. Po chwili pierwsze sztabki były już przepalone. Cała maszynka działała bardzo sprawnie, polecam wam poradnik Mysticata, jeżeli chcecie zrobić coś takiego na swoim świecie. Teraz, kiedy wszystko działało, wystarczyło tylko obudować to jakoś i zająć się dalszym ciągu magazynem. Śmieszne jest to, że zużyłem dość sporo hopperów, żeby zrobić przepalarkę i przerobić szybciej całe wykopane wcześniej żelazo. Oznaczyłem wszystkie skrzynie i oficjalnie mogłem powiedzieć, że mam automatyczną przepalarkę. Przez kilka następnych dni zajmowałem się tylko i wyłącznie budową magazynu. Chciałem nieco zmniejszyć lagi, więc częściowo w magazynie użyłem beczek zamiast skrzyń. Według listy w statystykach starałem się uporządkować zbudowaną część magazynu, lecąc w kolejności najczęściej wydobywanych bloków. Tutaj stwierdziłem, że magazyn jest za krótki i trzeba go będzie rozbudować. Wpadłem na pomysł, żeby połączyć zbudowaną wcześniej farmę wełny i podłączyć ją bezpośrednio do systemu. Przy okazji okazało się, że farma od dłuższego czasu nie działa, bo skończyły się nożyce. Tak też najpierw uzupełniłem wszystkie dispensery, a później zacząłem przerabiać system zbierania wełny na taki, który będzie podłączony do droperów. Wykopałem więc pod skrzyniami małą przestrzeń, którą chciałem przerobić. Będzie tu taki sam sposób działania jak w samym magazynie. Jedyne, na co musiałem uważać, to żeby bezpośrednio pod skrzynią nie było płytki z lodem, bo inaczej przedmiot wpadnie, ale nie zbierze go woda. Dla droperów wykorzystałem taki sam mechanizm, jakiego nauczyłem się, tworząc przepalarkę. Wykorzystałem do niego target bloki. Nie spodziewałem się, że będę robił specjalnie 16 skrzyń pod samą wełnę. To oznaczało, że magazyn będzie spory. Po kilku dniach zabawy w doprowadzaniu wody i tworzeniu rur, wszystko miałem prawie gotowe. Przyznam szczerze, że bardzo fajnie jest obserwować, jak przedmioty sobie tak płyną rurami do jednego miejsca. Pierwszy test wypadł dobrze, najgorsze było przede mną, czyli ustawienie wszystkich droperów oraz hopperów pod sortowanie. Teraz jeszcze nie było większych problemów, mimo tego, że przedmiotów leciało trochę, dopiero później ogarnąłem, że przecież hoppery nie mają takiej prędkości działania. Widok wszystkich kolorów wełny pędzących systemem, który przed chwilą zbudowałeś, jest naprawdę bezcenny. Ale tak jak mówiłem wcześniej, system totalnie nie wyrabiał z nadmiarem przedmiotów. Dodatkowo zapomniałem o wodzie i spora część itemów stało po prostu w miejscu. Pomimo kilku problemów cały system działał i nawet jeżeli w tym samym momencie leciałoby ileś przedmiotów, raczej nie będzie problemów, żeby je zebrać. 586 dnia po zrobieniu części magazynu przyszła pora na małe zbieranie drewna, ale jako że miałem trochę TNT, to tym razem zbierałem wybuchową metodą. Na następny dzień zabrałem beacon, który był tam, gdzie kopałem dziurę 100 na 100 i zabrałem go ze sobą do endu. Przyszła pora trochę pokopać obsydianu. Poświęciłem na to w sumie niecałe 2 dni i postanowiłem zrobić kolejne wyzwania. Tak też 589 dnia zabrałem sporą ilość fajerwerków, obsydianu oraz wędkę. Wszystko to było mi potrzebne, aby przenieść Ghasta do Overworlda. Zbudowałem największy portal, jaki mogłem i czekałem na Ghasty. Nie liczę nawet, ile miałem prób, żeby zaciągnąć jednego moba do portalu. Jest to jeden z najbardziej irytujących wyzwań w grze i moim zdaniem chyba najtrudniejsze. O ile jest szansa, że Ghast po prostu wleci do portalu, tak wciągnięcie go na siłę graniczy z cudem. Miałem sporo sytuacji, że wystrzelona przez Ghasta kula uderzała go po tym, jak przyciągałem go wędką. Albo kiedy jesteś bardzo blisko portalu i nagle zostaje rozwalony. Masa irytujących rzeczy podczas tego wyzwania może nas spotkać. Tutaj miałem taką sytuację, że Ghast był przy portalu, zniszczył go, zdążyłem go odpalić, ale najwidoczniej coś się rozłączyło i pomimo tego, że przeciągnąłem go przez portal, nie przeszedł do Overworlda. A później i tak zginął, bo przyciągnąłem go, kiedy wystrzelił kulę. Po wielu próbach wreszcie udało się i Ghast przeszedł przez portal. I tutaj miałem też taki jakby moment rozwalenia portalu, ale tak jakby się nie wyłączył. Byłem pewien, że coś mi się zbugowało. Niestety portal, który był po drugiej stronie, był zbyt mały i Ghast zginął. A przynajmniej tak myślałem. Powiększyłem portal i połączyłem go z tym już zrobionym w Netherze. Po czym próbowałem dalej. Podczas jednej próby wyłączył się portal i wszedłem do niego, bo byłem pewien, że się rozłączy i ku mojemu zdziwieniu po świecie latał sobie Ghast. Nie wiem, czy sam wleciał, kiedy nie widziałem, czy wcześniej mi się coś zbugowało. Tak czy inaczej udało mi się zrobić to wyzwanie. Wreszcie. Po tym wszystkim zdecydowałem się stać na farmie i odpocząć, bo to wyzwanie było naprawdę, naprawdę męczące. Przez ostatnie dni przygotowałem się do robienia ostatnich osiągnięć slash wyzwań. Do tego potrzebowałem przetransportować shulkera do Overworlda i ustawić cały setup z delfinami, beaconem i tym podobne. Ale po kolei. Zrobiłem potki tak, żeby zdobyć osiągnięcie ze wszystkimi efektami potek naraz. To nie było zbyt trudne, ale robienie mikstur mimo wszystko chwilę mi zajęło. Kiedy to zrobiłem, przystąpiłem do szukania odpowiedniego portalu. Potrzebowałem takiego, który nie jest zbyt daleko od End City, tak żebym mógł w miarę szybko przetransportować shulkera. Potem przez jakiś czas szukałem Ocean Monumentu, którego również będę później potrzebował. Znalazłem go, zrobiłem sobie screen akordów i przygotowałem sobie portal, tak żeby szybko móc znaleźć się na miejscu robienia ostatniego wyzwania. Wróciłem do bazy i zabrałem ze sobą sporą ilość kamiennych półbloków. Do tego też sporo torów, bo nie chciałem się bawić w jeżdżenie łódką razem z shulkerem. Wysepka niedaleko farmy prochu miała mi posłużyć do zrobienia ostatniego wyzwania. Jedyne, co musiałem zrobić, to stworzyć trasę kolejkową do samej bazy, tak żeby później szybko i bezproblemowo przetransportować tutaj shulkera. Potem musiałem zrobić to samo w endzie i zajęło mi to dobre 2 dni, zanim miałem wszystko ustawione pod transport. Trasa była zrobiona i teraz musiałem tylko wrzucić shulkera do łódki, a następnie do wagonika. Poszło nad wyraz łatwo. Może miałem szczęście, a może to już doświadczenie. Kiedy shulker był przy portalu, wylałem wodę i wpłynął do niego. Niestety później zamiast być na górze, gdzie przygotowałem tory, był na dole, ale i z tym sobie poradziłem. Szybkie ustawienie torów i transportu ciąg dalszy. Oczywiście dodatkowo Edek wsiadł na gapę do wagonika z łódką. Ubiłem go kilofem, a następnie zestrzeliłem będącego w łódce shulkera. Natychmiastowo przeniósł się on do Overworlda. Po jego zlokalizowaniu musiałem tylko dobudować trochę torów i shulker ruszył w kolejną podróż. Kiedy do niego podleciałem, okazało się, że jeden z moich kotów utknął w łódce. A że nie chciałem znów męczyć się z shulkerem, musiałem wyprosić kota z łódki. Później musiałem wyciągnąć shulkera i obudować go szkłem. Tak po kilku dniach przygotowań wreszcie miałem najtrudniejszą część gotową. Przywiązałem też dwa delfiny zaraz przy wysepce i wszystko miałem prawie gotowe, aby zacząć działać z ostatnim wyzwaniem. Dzień 600 przyszedł ni stąd, ni zowąd. Wiedziałem, że na pewno nie wyrobię się z wbiciem wyzwania, bo nie miałem jeszcze wszystkiego ustawionego, ale chciałem maksymalnie przygotować się do jego wbicia, tak żeby na początku następnego odcinka móc przystąpić do zadania. Ustawiłem więc Wither Róże, Conduit oraz Beacon ze wszystkimi efektami. Przygotowałem też potki i Spectral Arrowy. Jedyne, co zostało mi do zrobienia, to zrobienie How did we get here? W międzyczasie delfiny mi zniknęły, więc to nie był koniec niespodzianek. Do tego przyszła burza i kiedy wypłynąłem na powierzchnię, zauważyłem konia szkieleta. Wiedziałem, że to pułapka i miałem szansę zdobyć dość rzadkie moby. Kiedy do niego podpłynąłem, zrespiło mi się czterech jeźdźców i po krótkiej walce udało mi się zabezpieczyć cztery szkieletokonie. Dobrze, że nie toną, bo inaczej byłoby ciężko. Przypiąłem je do płota i dosłownie wstawał nowy dzień, a to oznaczało koniec tego odcinka. Wszystko miałem przygotowane i jedyne, co mi pozostało, to zrobić ostatnie wyzwanie w grze. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak mi pójdzie i czy uda mi się zdobyć ostatnie wyzwanie w grze, koniecznie dobijcie tutaj 20 tysięcy łapek, żeby kolejny odcinek mógł się pojawić jak najszybciej. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, jestem szczęśliwy, że udało mi się dobić do 600 dni, a z waszą motywacją z pewnością uda się dobić do 1000. Przypominam o subskrypcji kanału. Tworzenie takich filmów zajmuje sporo czasu i moją pracę najlepiej docenisz, subskrybując kanał i pomagając mi się rozwijać. 800 tysięcy subów na tym kanale gwarantuje pojawienie się 100 dni w jednym odcinku. Życzę wszystkim miłego dnia i do następnego. Pozdro!